Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Mądry i Głupi. Dziś przedstawimy jeszcze głupszą grę Lego.
No więc w tym odcinku przedstawimy Wam grę Lego Marvel Super Heroes stworzoną przez TT Games and WB Games. W grze wcielamy się w bohaterów z filmów Marvela, tak jak Iron Man, Hulk czy Kapitan Ameryka.
I ja.
Nie, w niego akurat nie. No, w grze przechodzimy różne poziomy, generalnie chodzi tu o walczenie ze złem. Sama gra, choć mnie nie przypadła do gustu, wielu moim kolegom bardzo się spodobała.
Ale mi tak, bo jest naprawdę, naprawdę, naprawdę emocjonująca.
Tak, sama rozgrywka toczy się w mieście,
Nowy Jork!
gdzie nasi bohaterowie walczą z różnego typu typami bandytów. Gra jest dość ciekawa i choć mnie się niezbyt spodobała, to ma sporo zalet, które mnie się jednak, ja ich nie doceniam.
<laughs> No właśnie, i najlepsze jest to, że jeżeli ktoś nie może grać w GTA, ta gra na pewno wam zastąpi. Po pierwsze, możecie kraść auta, po drugie, możecie się strzelać ze złem, po trzecie, w sumie po trzecie tam mnie nie ma, więc zagrajcie w Marvel Super Heroes, naprawdę polecamy. Bardzo dziękuję.
A ja nie polecam.
Bardzo dziękujemy za oglądanie aż drugiego odcinka i pamiętajcie, dawajcie na łapki w górę.
Bo jak nie, to was znajdę.
Nie, a on przesadza. No bo wy tylko musicie kliknąć, a ja przynajmniej wtedy, no jakby to powiedzieć, będę mógł sobie naleśniki z radości usmażyć. Dziękuję, do zobaczenia w trzecim odcinku jeszcze mądrzejszej, bo teraz jego będzie gra.
Placki!
Ha, ha, ha.
Nie.
No, dziękujemy, no, nala.